Jesteś? O, tepło mnie. <clears throat> Żyjesz, żyjesz?
Żyję, żyję.
Aha, debil. No! Zdolności? No aha, no! Kurwa mać! Po prostu co za gówno, kurwa jebane. Ty frajerze jebany, kurwa. Aha, blok! Kurwa w dupie! Okej. <clears throat> Temu co do siebie... Aha, fajny luk. Zbugowany. Temu co do siebie szedł, nie, push plecy nie działa. Po co?
Ech, co mam wziąć? Nie wiem, co mam wziąć.
O, dobra, do... teraz go trzeba rozjeb... Nie, kurwa. To już jest przesada. Jakiś ściek będzie, kurwa, coś się pluł, kurwa, jebany frajer. O, jeszcze ruski podludź. Trzeba napisać tak każdy obyczy. O, jedyna taka gra, napiszesz na czacie, nie możesz biegać, no tak. Dobra, tędy idą na pałę, my idziemy tu.
Nie widziałem jeszcze, żeby ktoś się tak poruszył.
No a zdolność! No kurwa, porażenie coś! Pierdol się, kurwa. Trzymaj duku, bo na mnie pójdzie.
Aha! Nie zadziałało nic.
No!
Aha, fajnie.
Czemu ta gra to gówno? No kurwa masz i zdechnę poza mapą! Ja pierdolę. Zdechnij, kurwa, no ja pierdolę! Bierz strzelców dwóch, kurwa, już, dawaj. Ja pierdolę, kurwa. Co za spocona, pierdolona, zajebana.
Hmm.
Siterska, kurwa. Co to miało być? W ogóle, kurwa, ile rzeczy nie zadziała. Pizga mu w porażenie nie działa, bo se puszają to. No super.
Oni nas we, biegli na nas we dwóch i bili cię, a ja w nich walnąłem puszem i nic im nie zrobił.
No tak, no tak, no tak, kurwa, tak. Ktoś powie, że to dobra gra, no tak, no. <laughs>
Najlepsza, moja ulubiona zdecydowanie.
Ale dobra, mo może znowu będzie jak ten, dwie przegrane i teraz trzy wygrane. No ja pierd...
No tak, no, teraz na pewno.
No ta, no ta, pająka porażenie, nie, no już to widzę, kurwa, nie? No oczywiście, kurwa.
Możemy na tu iść, nie? Gdzieś się skitrać zacząć.
Ten ma przyciągnięcie i będzie pizda, wiesz? Chodź tu lepiej.
Aha, no dobra.
Ale jebałbym ich tym razem z daleka, nie? Dawaj. Czekaj, bo mogą od lewej.
Kłopoty ze skanerami?
Pająk jest. Pająka nie porażę, jak będzie to gówno odpierdalał, nie?
Pająk idzie, pająk, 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 pająk od tyłu.
Widzę. Nic nie zrobię. No, porażę Kylo.
Ta...
No nie! No czemu po czasie, kurwa? Ja pierdolę, zdechnę przez tego frajera jebanego chyba. Trzymaj, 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 żeby do mnie nie podszedł. Dobra. S. I śmieć jebany tym gównem, kurwa. Jaki kurwa frajer, tu uciekają. I to ten zjeb oczywiście z tym wysokim levelem, nie wiadomo, kurwa.
Tak.
<clears throat>
No teraz co niby?
Nie wiem. Dwa te...
Dwóch Jediów czy co?
Dwóch tych, nie? Matriki chyba.
A potem Luka i Anakina może.
No. Ale nie wyjeb się na pałę, bo no.
Ale spocenie, matko.
Na niej, na niej kurwa chyba każdy ma tendencję wyjebania się na pałę. Jest ona.
No, czasami działa.
<laughs> Znaczy, <laughs> czasami. Jed... Kurwa, tego drugiego trzeba dojechać, wiesz, on będzie na... O kurwa. I zgadzam z Ongli Westem i ta pizda będzie się kampić. Ta jest, kurwa. Cóż.
Привет. Saszka, siema. Zaraz skończę dzień. No nie da rady.
Żyj.
No jestem.
Wypierdalaj, szmato. Wejdzie Grievous dwa Matriki. Matrik? Chodź tu.
Przegadanie, generale.
A, nie zadziałał tamten. Aha, w ogóle co to było?
Nie jestem twoim wrogiem.
Dobra. Ja idę sprzedać pusza na ryj. Spierdalaj, szmato, kurwa. Ej, pająk!
Cię mój czas.
Szmata idzie. Trzymaj, trzymaj tamtego. Dobra. S. Łap. Pająk!
Nie musimy nic sobie robić, może sobie łazić, nic nic będziemy robić.
No. Ej, chodź tu. Gdzieś na T T wyjeba. Ej, kurwa, te schodki jeszcze można.
Tak każe obyczaj. Pierdalaj.
Twój mistrz powinien był cię uczyć panowania nad impulsywnością.
No kurwa! Ja go nie trafię w plecy, nie? Po co kurwa?
Tusze.
Ma Mindtricka.
Możemy nasz tym
Widzę. Te, nie działa, po co? <laughs>
Mną się nie przejmuj.
Wow, zadał mi obrażenia. Mm. A to dużo bardzo bije, wiesz, ogólnie.
Lepiej to przyspieszmy.
Bruch. S G R.
<laughs> Teraz wszyscy przegramy na końcu.
Dobra. <clears throat> No tak, mówiłem, że tak będzie, nie? Dwie przegrane, trzy wygrane jest, kurwa. Tylko teraz też się trzeba nie wyjebać, wiadomo.
Ale ruski, kurna, niesamowity. Jeszcze zobacz, nie ma punktów.
O, o.
Zaraz się będę musiał przenieść tego Konga mojego, bo...
Ale wiesz kogoś, kurwa, już.
Już, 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 nie patrz.
Bo wiesz, bo by ci dało fina czy kogoś, nie?
Kurna, jakie, jakie mam karty? Przyciąganie. A, przyciąganie. A, to niedobrze w sumie.
No to dobrze.
A, wal, wal. Nie, bo... A, w sumie na Palpatina to może być.
No dobrze. <laughs>
Tylko Palpatine, kurna. Do środka? Żeby nie mógł latać jak debil?
Tak. Tak, żebyś wiedział. Tu nam jeszcze mogą wejść. Ej, w sumie to też jest dobre miejsce do siedzenia.
No, zależy na kogo.
Idą na dwie strony. Jedną stronę.
Nie, razem idą.
Trzeba uważać. Zadało mi to obrażenia, of course. Nie działa, bo po co?
Nie, nie wychodź, nie wychodź, nie wychodź, nie wejdź.
Nie wychodzę, ale mi bije staminę.
Kurna, jak poleciał debil.
No nie działa, kurwa mać, po prostu.
Od pleców, od pleców, Kylo!
Widzę. A ten zjeb jest jeszcze. Dobra, wypycham go. Gdzie tamten?
To gdzieś w środku biega.
Nie, tu jest. Kurwa. E, wyjść na zewnątrz teraz gdzieś. Żeby nas nie ten.
Jestem.
Ten ma kurwa pierwszy level i kurwa gra jakoś też taktycznie jebany chuj. A nie, osiemnasty już ma nagle.
osiemnasty ma.
Mm. Będę miał zaraz te pusze, więc... Nie, Palpatine najlepiej jak tu wejdzie właśnie. O właśnie. Ej, czemu obrażenia, halo? Pierdalaj. Ile H P? No kurwa, ich chyba posrało. Kurwa, całe H P prawie wyjebane. Ja pierdolę, za kurwa niedojeby pierdolone.
Już cisza.
Nie. Ale kurwa, biliśmy go we dwóch, co zero obrażeń kurwa mu zadało. No kurwa mać. E,
Co?
dwa dasze do przodu i przyciągnij go.
Kogo?
No, obojętnie, ale wiadomo, że Palpatina ci się uda. Kurwa, dwa dasze w lewo mi chodziło.
Nie udało się.
A, no to ciasna giera.
Cofnij, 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 co?
No i kurwa zdolności chociażby mogli siać. Ja pierdolę. Nie, tu nie było.
Jeszcze raz?
Ta, ale musiałbyś perfekcyjnie te dasze zrobić w lewo, nie? Albo, albo tak.
Gdzie on jest?
No. Jeden na zewnątrz i dawaj.
Mam go, leci.
Nie zdechnie.
Kurna!
Prawie, prawie. Dobra, stój, chodź do środka i znowu na zdolności czekamy.
No.
I teraz go ujebiemy. Trzeba to samo zrobić.
O.
O, chyba że na pałę pójdzie jak debil. Nie, no jest niedojebany, więc...
Nie, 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 nie pójdzie.
Ten mocniejszy gra Palpatinem, o dziwo. I gra jak debil, kurwa. To...
Gdzie są?
Dawaj, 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 blisko, dawaj!
Aha.
Kurwa mać! No. O.
Ale przyciągnęło go.
Dobra, wyjebało go. Chuj mu w dupę. Czekamy.
<laughs>
<laughs> Taktyczny gameplay, kurwa. Ej, i znowu od lewej, kurwa, nie? Bo wtedy się nie widzą.
Tylko muszę tak skoczyć jak debil.
Tak, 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 no. Ja muszę dwójkę wtedy zarzucić szybko, jak on podleci, no.
Jest!
Ez.
Jest! S!
O kurwa. Ty szmato jebana, kurwa. I na pałę! <laughs> Frajer jeba. Niech mu kurwa dupo teraz, dupsko teraz pęknie, kurwa. Chuj mu w... No. I wyjebane.
To jest ten słabszy chyba. A.
Wiem, wiem, ten mocniejszy, mówię, że ten mocniejszy Palpatine grał i grał jak debil, kurwa, jak widać. Pa, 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 pa.
Zobacz, co napisałem.
<laughs>
Na dół poszedł.
Idzie od prawej.
To będziemy tu.
Ej, no! <laughs>
Chodź, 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 chodź.
Czekaj.
A, tam jest, dobra.
Niech nas goni, kurwa.
<laughs> No chodź, Kyle, chodź.
dziesięć pięć na ryj. Nie działa komuś coś. No kurwa, popatrz! Ej, mówiłem, że tak będzie. Trzy przegrane, dwie wygrane. Es, kurwa. I ten wyższy level wyszedł, to jest!
Tak jest! To, to się nazywa gameplay prawdziwy.
Już mu chciałem coś napisać, że się zesrał tym levelem czy coś tam.
Ej, jeszcze się tak, Edwin!
<laughs>
Dobra, a też to robię to?
Bruce.